Nie ma młodej krwi. Kto kur... jak nie ja, słuchajcie, jakby... No i pomału zachodzi słońce. W godzinie dwudziestej trzeciej. Te małpy.
Małpy tutaj są, no.
Małpy, ty. Ale ja.
Jej, hipopotamy jest
Ale jaja. No siemano, witam serdecznie, mordki kochane. Piotr Polo Przywarski. Aktor pilny. Jestem właśnie na lotnisku a J F K, słuchajcie, na Nowy Jork. Wylatujemy z, z Nowego Jorku, wylatujemy ze Stanów Zjednoczonych, wylatujemy z kontynentu Ameryki Południowej. Wiem, że duża część z was myślała, że zostanę trochę dłużej, ale plany się troszkę pozmieniały. Zapraszam do oglądania, mordki kochane. Ale humor. Nie do wiary. Opuszczam Nowy Jork, jest troszkę smutno, nie będę was kłamał, bo naprawdę sympatyczne mordki poznałem. Spędziłem turbo fajny czas, ale no nowa przygoda wzywa, słuchajcie. Tutaj dostałem jeszcze żelki, słuchajcie, o smaku Arizony. Kto nie pił Arizony w Nowym Jorku, w sumie w Stanach Zjednoczonych, ten nie wie, co to życie. A tak poważnie to ostatnie snaki i za jakieś godzinę mam a, samolot. Pakujemy się, no i lecimy na stary kontynent wariaty. Już powinienem lecieć na dobrą sprawę, jest godzina dwudziesta trzecia trzydzieści, się w samolocie, mój lot jest pięćdziesiąt pięć po. Niestety, niestety jest sytuacja taka, że jest opóźniona jakieś minut czterdzieści, może a, mniej, może więcej, nikt nie wie, to panie siedzą sobie na takim luzie. Mówią, będzie to będzie. Tak więc czekamy. Ludzi nie ma jakoś sporo, oby nie było. Mam nadzieję, że będą trzy siedzenia koło siebie, ale wiecie jak to jest. Nie zawsze jest kolorowo. No lecimy, moi drodzy.
This is a non-smoking flight. Smoking is strictly prohibited throughout the aircraft, including the washrooms.
osiem godzin i będziemy na miejscu.
Tampering with, disabling or destroying the washroom smoke detectors is prohibited.
Odezwę się, jak wyląduję, bo jest cały lot. Jak nie będę
The use of electronic cigarettes is also not allowed.
spał. Tak więc do zobaczenia rano.
Thank you.
No i siemano. Wylądowałem siedem godzin niemalże. Całkiem przyjemnie, nie było tragedii. Chyba jakieś żarcie, ale przespane wszystko. No co? Linia lotnicza, słuchajcie, Norse. Nie znałem nawet wcześniej. Nie orientowałem się. Idę Do kolejeczki i jedziemy do miasta. I tak jak mówiłem, był samolot pełny. A mój koleżka, który leciał dni temu kilka na tej samej trasie, mówił, że był tak sześćdziesiąt procent może. Miał trzy miejsca dla siebie. Życie. No i jestem już na lotnisku, powiem wam tak. Posiadanie paszportu ze strefy Schengen ułatwia robotę lecąc ze Stanów. Nas tam kilka osób właśnie w stronę, a wiecie, tych bramek, gdzie mamy nasze paszporty, gdzie można cyk odbić już, a ogromna kolejka ludzi ze Stanów. I teraz ciekawostka, jest taki patent. Jak przylatujecie tu na lotnisko w Oslo, to jest pociąg szybki, ekspresowy, który kosztuje dwieście, chyba czternaście koron i jedzie do centrum. Jakby musicie kupić na niego a, bilet i... Czekajcie, szukam jego traku. Musicie, słuchajcie, kupić bilet na teoretycznie ten za dwieście trzynaście, czternaście koron, no i odbić się i przejść przez bramki. Ale a jest taki patent, że obchodzicie jakby naokoło. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. A tą, tę, tą maszynę z biletami i obok jest maszyna na zwykłe bilety, na tańsze o stówę, czyli o połowę. Kosztuje sto trzynaście, słuchajcie, tak więc całkiem okej, jest połowa taniej, baza mi wytłumaczy, bo tak pewnie pojechałbym tym szybszym, bo nie wiedziałem. Jedziemy. Tak wygląda bilet. Tutaj jest na stację w stronę Drammen R dziesięć i on, zobaczcie, kosztował sto czternaście, a ten szybki, którym jadą chyba wszyscy, kosztuje dwa razy tyle i też jedzie do centrum. Tam dosłownie jest dwie minuty, trzy minuty różnicy od siebie, jedna stacja. I to jest centrum, i to jest centrum. Jak wam się jakoś turbo nie śpieszy, no to polecam jechać tym na National Theater, no i też będzie spoko. Dobra, widzimy się za parę minut na miejscu. Więc słuchajcie, przyjechałem do Oslo. Od razu tutaj koleżka mówi, mówi siemano Polo na stacji.
Siemanko.
Tak więc słuchajcie, w Nowym Jorku nikogo nie było. Od razu w Oslo dwie osoby, więc spoko. Lecimy do wariata, do centrum. No i siemano, słuchajcie, jedziemy sobie tutaj zobaczyć, co jest grane. Siemano, ty baza travel, wariacie!
Co tam, jak droga?
sto lat cię nie widziałem, jak tam?
Dobrze, na biwaczku byłem.
Dobrze wyglądasz. Gdzie byłeś?
Na biwaku.
Jak było?
Super.
O człowieku.
Słuchajcie, moi drodzy, jest Baza Travel. Nikt by się nie spodziewał, że, że będę w Oslo.
Że będziesz w Oslo?
Co jest najśmieszniejsze, że moje filmy już z Oslo wychodzą na kanał, a Bazę jeszcze puszcza z Nowego Jorku.
Wow, bo zamuliłem się, przyjechałem. Nie chciało mi się nic robić. Trzy dni siedziałem, leżałem na kanapie.
Ile jesteś już w Oslo? Tydzień, tak?
Tydzień, a to będziesz jutro wstawiał ten film. Tak?
No jutro. Nie, pojutrze, pojutrze.
No to tak. Pojutrze, no to będzie ponad tydzień.
Tydzień, tak więc słuchajcie, okazało się, że widzicie, Baza nakręcił tyle materiału, że...
Jeszcze będą dwa filmy.
że on ma jeszcze filmy z Nowego Jorku, a ja już mam A ja już mam, słuchajcie, filmy z Oslo, tak więc śmieszna sytuacja, no ale już wszyscy wiadomo wiedzą, no bo Baza robił live'a, w sensie my idziemy robić live'a, ale to już mówię w czasie, mówię w czasie przeszłym, no bo jak ten film oglądacie, to już ten live, słuchajcie, opublikowany, dokładnie.
I, i, i powrót jeszcze. On był ten live. Został odbyty. Odbył się.
Jedziemy do bazy na chatę.
Na kebaba może jeszcze dzisiaj.
M M T V Cribs, zapraszam.
Szkoda. Szkoda, że nie mam takiego mega kebaba, na którego chciałem cię zabrać. Ale zjemy tego przydomowy.
Ale ten obok, ten obok ciebie jest dobry.
Ja ci mówiłem, jedni lubią, drudzy nie. Wiślak kebab, kto tam wie.
A ten twój, co jedliśmy, to on dobry jest.
Okej, ale są na mieście lepsze, ale nie wiem, czy będzie się nam chciało jechać na miasto.
No, ale, ale jest całkiem spoko. Kupiłem sieciówkę, więc się raczej będzie chciało jeździć. Lecimy.
E.
Dziecko pokazuje.
<laughs> Baby. Co jest? Elo.
No idź tam, rób sobie live'ika, nagrywam.
A. Spoko. Jaki najlepiej średni zarobek na godzinę, żeby się tam y, normalnie utrzymać? Ja wiem, no już mówiłem. Myślę, że jak będziesz miał te dwieście czterdzieści, no to i wyrobisz godzin dużo, to jest chyba, że okej. Zależy od tego, jak to żyje, nie? Mówiłem, możecie wy, wynająć pokój u kogoś albo kawalerkę. Także no to jest taki temat troszeczkę rozległy. <laughs> Weź się, chłopie, za robotę i sobie zarobisz na Szwajcarię, a nie brać od ludzi kolego. Ale nie biorę, mordeczko, ja zarabiam tutaj dobre pieniądze w Norwegii.
Słuchajcie, Michał robi live'a.
Bardzo dobre pieniądze, mógłbym powiedzieć.
Elo chat.
A to jest po prostu wsparcie. No.
No i siemano, jesteśmy u bazy.
Siema.
Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy dwa kebaby dzisiaj. Nie mieliśmy czasu nic ugotować ani zrobić, bo jak ja przyjechałem, to byłem głodny. Siedliśmy z laptopa od razu po tym kebabie.
Livex.
Zrobiliśmy live'a, baza zrobił live'a ponad cztery godziny.
cztery piętnaście chyba.
cztery piętnaście, słuchajcie. I teraz stwierdziliśmy, że już jest dwudziesta pierwsza i nie ma już co kupić, bo dzisiaj jest niedziela. Ale słuchajcie, ciekawostka. Słońce jeszcze wysoko. dwudziesta pierwsza czterdzieści jeden. Zobaczcie, jak to wygląda. Michał, to są białe noce, czy tutaj aż tak w Oslo?
No szaro jest, jak jest, nie ma chmur, to...
Ale później się chyba robi, co? Z...
Nie no, taka, no wiadomo, jasno nie jest, ale jest taka szaruwa to jest.
Ja wiem, ale zachód się robi chyba dość późno, co? No zobacz, dwudziesta pierwsza czterdzieści. No, chyba takiego jasnego jeszcze nie widziałem. Najjaśniej chyba wydaje mi się, że widziałem w A, jak to się nazywa? Chyba w Barcelonie. Taki najdłuższy dzień.
Jak jest słoneczna pogoda, nie ma chmury, to ciężko zasnąć bez, jak nie masz czarnej rolety, takiej ciemnej.
Mam opaskę na oczy.
No. Ale jak dzisiaj jest chmura, taka jak teraz, to będzie w nocy będzie, będzie ciemniej.
Ciemno, ale nie będzie całkowicie tak ciemno, ciemno.
Aż tak nie, nie.
O której się robi jasno?
Nie wiem, od piątej chyba już będzie się rozwidlać.
Wow, nieźle.
Czwarta, piąta, czwarta już będzie robić tak.
Nieźle. Patrzcie, sarna. Zaraz pewnie ucieknie. Młoda. Ej, dwie sarny, patrz.
No, dużo tutaj jest.
Widzisz?
Kiedyś się obudziłem. Kiedyś się obudziłem. Myślałem, że ktoś się włamuje, a tam sarna z podwórka uciekała.
To sarny. No, patrzcie, ty, ale fajnie. Wow. Uciekły. O, patrzcie, mają to w dupie. Nawet się nie boją.
O, patrz, jeszcze mniejsza jest.
No.
Trzecia.
W ogóle się nie boją. Mega miłe zaskoczenie, dwudziesta druga zero trzy już. Jasno jak cholera. Właśnie tam zachodziło słońce. Zobaczymy, jak to będzie później wyglądało. Pierwsze dni w Europie. No, w tym roku nie spędziłem jakoś szczególnie długo. Może około dwóch tygodni łącznie w Polsce. Więc tak całkiem okej. No i pomału zachodzi słońce. W godzinie dwudziestej trzeciej. Te małpy.
Małpy tutaj są, no.
Małpy, ty. Ale ja.
Jej, hipopotamy jest sarna.
Ale jaja. Siemano, witam serdecznie, moi drodzy. Kolejny dzień w Oslo. Jadę właśnie do centrum. Samiutkiego centrum Oslo. Już byłem kiedyś raz w życiu, rok temu. Chciałbym jeszcze raz pojechać, a zobaczyć, co tam słychać w mieście. Ładna pogoda, fajnie. Pozwiedzamy trochę, pochodzimy, pomarudzę wam do kamery, pogadam jakieś ciekawostki, co tam w życiu słychać. Zapraszam do oglądania. Elo. No i witam serdecznie z, można powiedzieć, samego centrum Oslo. Stacja a, National Theater, czyli Teatr Narodowy, tutaj chyba nie trzeba być a, lingwistą, żeby jakoś tam sobie przetłumaczyć takie podstawowe zwroty. Pochodzę sobie czy troszkę po centrum, pokręcę się, mój kolega Baza został w chacie, mam troszkę inne misje dzisiaj do zrobienia. Chciałem pogadać troszkę do kamery, mam kilka nowych celów, planów na kolejne rzeczy. Wytłumaczę się, w sumie wytłumaczę się. Wytłumaczę wam, dlaczego opuściłem Stany Zjednoczone oraz moja podróż, można powiedzieć, nie tyle po Stanach, ale ogólnie, która miała być kontynu- kontynuowana na kontynencie Ameryki Południowej, została a, zmieniona. Dzisiaj, moi drodzy, mamy osiemnastego lipca. U mnie najprawdopodobniej ten film jest puszczany dzień później, czyli lipca dziewiętnastego i za miesiąc niecały powinienem być w Polsce, za trzy tygodnie w sumie, aby a, udać się na wesele. Niestety wszystkie loty z Ameryki Północnej, Południowej na kontynent europejski z powrotem przez kolejne cztery tygodnie są w cenach kosmicznych, czyli a, sezon w Europie trwa, sezon w Stanach również, jest ciepło, więc wszyscy podróżują. No i wiadomo, ceny benzyny i ropa, wszystko poszło, słuchajcie, w górę, więc ceny są naprawdę a, kosmiczne. Ja musiałem być jakoś w pierwszym tygodniu sierpnia już w Polsce, ale niestety do drugiego tygodnia sierpnia ceny są tak zaporowe, że nie dało rady tego w żaden sposób przeskoczyć. Jeżeli a, ktoś chciałby płacić za jeden lot na przykład trzy cztery tysiące złotych, jeżeli go stać, to śmiało. Ja niestety a, nie należę do tych ludzi, którzy po prostu srają pieniędzmi, a nawet jeżeli bym miał, to stawiam na oszczędność i stwierdzam, że wolę zapłacić mniej, jeżeli jest taka możliwość, niż po prostu wydawać pieniądze w błoto, bo je mam. I moim zdaniem jest to słuszna dewiza, ponieważ dzięki temu, że wydaję mniej na bilety i mówię, nie sram sianem, nie rozrzucam tego, jestem w stanie zrobić kilka innych podróży. I teraz tego odcinka będziecie oglądać a, taki mały Eurotrip w krajach, w których nigdy nie byłem. A, no i powiem wam dokładnie, słuchajcie, nie będę ukrywał, będę w Oslo, później będę kierował się na Sztokholm, następnie, słuchajcie, Estonia, Tallinn, Helsinki, Finlandia i na końcu niespodzianka, której wam nie zdradzę. Dzisiaj w Stanach po prostu małe takie przejście się po mieście bez a, świrowania. Najprawdopodobniej jutro wybiorę się na mały hike poza, czy w sumie dalej w mieście, ale a, jeden hike, który już można powiedzieć kiedyś robiłem, bardzo fajna trasa. Nie wiem, czy Michał będzie chciał ze mną iść, ponieważ jak wiecie, czy nie wiecie, Michał przyjechał do Oslo, aby a, zarobić na kolejną wyprawę do Szwajcarii, więc trzymam kciuki za chłopaka, żeby sobie dorobił. A ja was zapraszam na spacer. No i moi drodzy, wybieramy się na Aker Brygge. To jest taka dość popularna miejscówa, gdzie jest sporo kawiarenek, można podziwiać przyrodę. Tutaj czasami sobie właśnie cumują a, duże statki, ale niestety to wierci, więc muszę przerwać moje gadanie i wrócić do was za chwilę. Sporo ludzi. Połowa sierpnia, ładna pogoda. Byłem tutaj niemalże a, chyba rok temu w bardzo podobnej a, porze roku, tak mi się wydaje, po zakończeniu mojej podróży na kontynencie afrykańskim. No i pogoda nie do końca sprzyjała. Teraz jest fajnie, jest nie za ciepło, porównując do Nowego Jorku, w którym było trzydzieści parę stopni, to jest około dwudziestu, więc dość przyjemnie. Można sobie na luzie pochodzić. I oczywiście nie chciałbym powielać odcinków, które robiłem rok temu, czyli takie typowe zwiedzanie w Oslo, ponieważ to wszystko już było. Jeżeli ktoś chciałby się wrócić i poglądać te odcinki takie bardziej szczegółowe, informacyjne, to na moim kanale w zakładce Norwegia dwa tysiące dwadzieścia jeden znajdziecie dla siebie odpowiednie treści. Dobra, moi drodzy, nie będę was kłamał, że przyjechałem tutaj do centrum, żeby się zobaczyć z moją znajomą. To jest moja znajoma. Raz, dwa, trzy.
Hi everyone, welcome to Oslo.
Słuchajcie, to jest moja znajoma a, Nafisa.
Yeah.
Right? Spotkaliśmy się tutaj a, rok temu w Oslo. Jak już jechałem, to powiedziałem, że będę, przejdziemy się tutaj spokojnie, żeby zobaczyć troszkę miasta, a razem stwierdzamy, że tu, że tak powiem, a więcej się dzieje w tym roku, jest o wiele więcej ludzi. W zeszłym roku wszystko było, że tak powiem, pozamykane, teraz wszystko hucznie działa. How is Oslo?
Oslo is good, it's cool, it's beautiful, it's summer. Welcome. <laughs> Oh my god.
<laughs> Where we are going right now?
Um, we are going to from Aker Brygge to the National Theatre, and then we're going to the Karl Johan. So follow me.
<laughs> Najwidoczniej zeszły rok namieszał sporo tutaj w Oslo, skoro w tym samym okresie ludzi tu jest, jestem w stanie powiedzieć, kilka razy więcej jak przed rokiem. Tu trafiliśmy na jakąś wystawę. Nie mam zielonego pojęcia, co to są za auta, więc znawcy samochodów dajcie znać w komentarzu, co to jest za fura. Najprawdopodobniej za jakieś piętnaście dwadzieścia minut przyjedzie mój koleżka Baza do centrum i Michał będzie w stanie udzielić wam więcej informacji na temat tego naprawdę pięknego miasta. Moi drodzy, w ogóle sobie zdałem wszystką sprawę, że jest poniedziałek, a ilość tutaj ludzi jest naprawdę kosmiczna. Jest najprawdopodobniej jakieś święto. Zaraz przyjedzie mój serdeczny przyjaciel Michał i będziemy pytać, co to za święto dzisiaj w Norwegii. Słuchajcie, jestem w Oslo i Baza, jest mój kolega Baza. Gdzie, mnie, gdzie ty mnie zabrałeś, chłopie?
Cześć. A, idziemy do mojego brata na herbatę.
To jest Baza, mówi do mnie, nagrywaj, bo zobacz, jaki ładny park. Zobaczcie. To jest rzeźba. Kobiety Mm, śpiącej.
Azjatki.
Azjat...
Masz makoka japońskiego.
Azjatki możliwe.
To więcej, wiesz, trzeba się wpatrzyć, to trzeba przyjść, posiedzieć.
Inter, interpretacja. I Michał mówi, dawaj, nagrywaj, nagrywaj. Tak poważnie to idziemy odwiedzić a, Michała brata. Idziemy się napić a, herbatki. I słonik, słuchajcie, odprowadziłem, odprowadziłem już koleżankę i właśnie zobaczyłem się z bazą.
Patrz, słonika pokaż. Pączki.
I takie to nasze zwiedzanie w Oslo, to co mówiłem, że nie chciałbym powielać a, materiałów, żeby wychodzić z, za każdym razem na tą samą dzielnicę i mówić te same informacje. Wiecie, jak to, jak to jest? Jeden mi napisze, ale mordo, dawaj, mów, mów ponownie, bo to już było dawno temu, nie pamiętam. A drugi powie, mordo, po co mówisz? Przecież to rok temu już pokazywałeś. Więc tak ten świat jest złożony, że no nie da się dogodzić wszystkim, ale tu mnie jeszcze nie było, więc pokażę. Kurczę, to już chyba taki drugi park w Oslo, w którym jestem i są takie dość specyficzne właśnie jakieś posągi, rzeźby. Sztuka, moi drodzy. Sztuka. No i moi drodzy, okazało się tak, że to dzisiaj żadne święto. Tak jak wam powiedziałem, że święto. Michał mówił, że po prostu Norwegowie sobie biorą teraz wolne. W okresie lipiec, sierpień, tak?
No przeważnie, każdy w Polsce też tak się odbiera na wakacje, nie?
No i bardzo dlatego dużo ludzi było na mieście i też Michał mówił, że ogólnie w tym miejscu
No pogoda jest, pogoda jest fajna, więc na piwko sobie walą, do restauracji, do...
to jest takie normalne, że te knajpy są pełne.
To ludzie lubią tutaj chodzić sobie po knajpkach, nie?
No, dlatego tyle to było ludzi, ale mówię, po prostu wyglądało sobie jakieś święto, bo mówię, kurczę, no poniedziałek, wiecie, środek dnia, mówię, powinni być w pracy, a...
A poza tym nie zawsze jest tak pusto, nie? Dużo ludzi się czasami kręci, jak jest fajna pogoda, czy to w zimę jest fajna pogoda, czy w lato.
Dokładnie, ale mówię, nie spodziewałem się, że już poniedziałek, no ale słuchajcie, wróciliśmy na chatę. Jestem turbo śpiący, mam jetlaga, więc załaduję przytreningowe i postaram się zrobić jakiekolwiek a, pompki chociaż, żeby się rozbudzić, bo czuję, że jak nie załaduję, to po prostu zasnę. Niestety, słuchajcie, nie mam shakera, więc muszę pomagać sobie starymi sposobami, czyli szklanka wody i w ten sposób. Słuchajcie, pamiętajcie cały czas, że na stronie ostrowit kropka com macie dziesięć procent zniżki wpisując polo dziesięć. Często są pytania na Instagramie: Piotrek, czy jeszcze jest zniżka? Jest cały czas. Mamy dobre relacje, współpracujemy cały czas, więc solidna firma, naprawdę polecam z czystego serduszka. A uwierzcie mi, że jak coś polecam z czystego serduszka, to serio to robię, bo naprawdę mało rzeczy A, polecam, gdzieś tam reklamuję, bo nie czuję się pewny co do pewnych produktów, a jak już coś testuję tygodnie, czasami nawet i miesiące, tak jak testowałem kiedyś C B D, stwierdzam, że na przykład mi coś nie siedzi. Kiedyś testowałem jedno C B D, parę dobrych miesięcy i mówię, nie siedzi mi, sorry. Nie będę reklamował czegoś, co, czego sam bym nie stosował. Tak więc, moi drodzy, wasze zdróweczko. Uff, już mi morda swędzi. Mm. Rewelacja. Dzisiaj, słuchajcie, był piękny dzień, aby dużo pomyśleć. I często jest tak, że kiedy jestem w podróży, jestem sam na przykład, a zakładam sobie słuchawki i dużo myślę, puszczam sobie muzykę i zastanawiam się, co tak naprawdę mam ochotę robić w tym życiu, co tak naprawdę jest dla mnie ważne. I są takie momenty, kiedy sobie mówię, kurczę, no jednak wiecie, pięć lat nagrywania niby, a z jednej strony a gdzieś tam jakieś teoretycznie mogłoby się wydawać wypalenie zawodowe, no bo trzysta sześćdziesiąt filmów w roku to dużo. A może zmiana formy, może to, może tamto. I tak sobie myślę tak, wszyscy, słuchajcie, moi koledzy już niemalże skończyli z podróżowaniem, w sensie nawet ci, których a, nie znam. Tutaj w ogóle nie chodzi o wyświetlenia, a o content, który tworzą, o to, jak podróżują, czy podróżują z pasji, czy robią to tylko i wyłącznie dla hajsu. Wydaje mi się, że kilka osób jest w stanie robić to dla hajsu, nie będę <laughs> mówił kto, a no, większa część raczej robi to dla pasji i to widać. Ale niektórzy są już, że tak powiem, zmęczeni lub im się nie chce, lub a, mają jakieś inne wizje może w głowie. No zobaczcie, mówiłem to na live'ie. A Misza na przykład zamieszkał w Kambodży i raczej ten content już nie będzie taki jak kiedyś, a, gdy go na przykład oglądaliście na początku. A, Bartek wrócił do Polski z bezplanu, nie wiem jakie ma plany, nie rozmawiałem z nim. A na razie robi tego swojego a, bezplanu light. Spoko, ale gdzieś tam rzadko jest z tymi głównymi, że tak powiem, filmami. Czekajcie, gość mnie woła na kebaba. Dobra, muszę dokończyć, trzeba było zjeść kebaba. Słuchajcie, to a, chodzi po prostu o to, że dużo osób z mojej branży YouTube'owej, podróżniczej po prostu pomału kończy. No mówię, nie wiem co u Bartka, nie wiem co będzie robił, nie pytałem jakoś szczególnie. Pewnie dalej będzie nagrywał te a, swoje daily i, i też te swoje normalne vlogi. A Globe Story, z tego co mi się wydaje, kurczę, już chyba nigdzie nie podróżuje, albo podróżuje bardzo mało. Ostatnio gdzieś tam a, no, pół roku w podróży i, i gdzieś tam nagrane trzy materiały. Dodatkowo ja nie będę komuś mówił, gdzie ma jeździć, jak ma jeździć, jak ma publikować filmy. To jest wasze życie, ich życie i Ale po prostu wydaje mi się, że ludzie, wy, którzy oglądacie filmy, ludzie oczekują kontentu, oczekują tego, że coś się cały czas będzie działo. I czasami ja na przykład rozważam takie właśnie niby odejście, ale sobie później myślę, no nie ma młodej krwi, kto kur... jak nie ja, słuchajcie, jakby ktoś tam pewnie będzie, ale jakby no nie widzę, wszyscy gdzieś tam, wiecie, z tych, co zaczynali, już pomału gdzieś tam kończą, podróżują coraz mniej. I teraz popatrzcie na statystyki, pokażcie mi drugą osobę, która jest tak zajarana podróżą i była tak samo długo w trasie jak ja, albo i dłużej. Powiem wam szczerze, ja nie znam nikogo, kto był a, tak długo w podróży jak ja, tak intensywnie, tak się a, przemieszczał. Słuchajcie, pasja podróżowania nie przestaje mi przestać. Nawet jeżeli skończyłbym z tym YouTube'em, bo pewnie kiedyś skończę, nic nie trwa wiecznie, nie mówię, że teraz, ale nadal będę podróżował, będę robił cokolwiek, będę, nie wiem, nauczę się programowania, nauczę się grafiki, będę robił cokolwiek, aby po prostu pracować zdalnie i być a, w trasie, nie wiem, napiszę kolejną książkę, zrobię coś po prostu, aby to zmonetyzować, bo nie jestem w stanie jakby pojechać i siedzieć na dupie. Mówię, są po prostu moi znajomi, którzy gdzieś tam podróżują mniej, podróżują, robią sobie pauzy trzymiesięczne, pięciomiesięczne, półroczne, roczne, co kto jak czuje. Ja po prostu mówię, jeżeli odłożę kamerę, dalej będę cały czas w trasie. Nie wyobrażam sobie, już to wielokrotnie mówiłem, że pojadę do domu, rutyna. Po trzech dniach, słuchajcie, zostawałem już a, pierd... i kupowałem po prostu bilet, bo wiem, że nie mogę i mówię, czy to będzie na YouTubie, czy nie, ja dalej będę w trasie, więc jest ogień i mówię, takie po prostu jakieś myśli, wiecie, człowieka nachodzą, bo różnie się dzieje. A, nie ukrywam, że od czterech miesięcy jest gorzej na YouTubie, jeżeli chodzi o płatności, ale to nie o to chodzi, słuchajcie, w dupie. Ja, tak mówię, że jakby nic z tym nie, nie, nie zrobię i mówię, czy to ktoś będzie oglądał, czy nie, ja tak będę w trasie. I no dodatkowo chciałbym oczywiście polecić swoją książkę, jeżeli ktoś chciałby kupić, nie będę tutaj przecież słodził, nie wiadomo ile. Jeżeli ktoś chciałby kupić moją książkę, poczytać sobie trochę o moich przygodach, to wejdźcie na w w w kropka przywarski kropka p l, żeby po prostu ją nabyć. Nie ukrywam, że to jest też a, jakieś tam finansowanie moich a, podróży poza YouTube'em, no po to ją pisałem, żeby ją po prostu sprzedać i na tym powiedzmy zarobić i tyle. Moi drodzy, nie ma co tu więcej a, nawijać makaronu na uszy. Dzięki, że jesteście. A, doceniam każdy gest, a, komentarzy, lajków, subskrypcji, za to, że jesteście od początku. osiemdziesiąt tysięcy, słuchajcie, nie do wiary. Jaka liczba, rozumiecie? Dalej do mnie to nie dociera, ja jestem typem z dwunastotysięcznej miejscowości, czyli to jest, słuchajcie, moja miejscowość, miejscowość obok, jeszcze kolejna i wszystkie wsie w okolicy, jakby wiecie, subskrybują, a ilość osób, które widziało mój kanał, nigdy nie Nie, nie, nie myślałem takimi kategoriami, że kiedyś, no nie wiem, dla mnie to jest ogromny sukces. Nawet dwadzieścia tysięcy to jest dużo, bo to jest coś, no jakby te osiemdziesiąt tysięcy ludzi daje, daje wam wiarę, że, że po coś to robię, że ktoś ten guzik kliknął, bo nie wiem, bo go rozśmieszyło, bo dało mu motywację, dało mu chęć do działania, a każda wiadomość w stylu Polo, przeczytałem książkę, mam ochotę pojechać w podróż, Polo, obejrzałem filmik, dzięki tobie się, a nie wiem, uczę hiszpańskiego, angielskiego, nawet jedna wiadomość a jest kur... ogromnym sukcesem, słuchajcie, to tak to działa. Nie wiecie, jak motywuje mnie to, że ktoś na przykład podejmuje rękawice i ma zamiar podróżować, ma zamiar, nie wiem, nauczyć się czegoś nowego i znalazł jakieś drugie dno w tych filmikach, jakieś motywacyjne. No i tyle. Z tych motywacyjnych gadek. Pewnie się obrudziłem kebabem. W dupie. Zawijam, słuchajcie, na chatę, bo zabrałem bazie kluczy, nie ma jak wrócić do domu. Pozdrawiam was serdecznie. Elo Oslo, lecimy dalej. Eurotrip. Pozdrawiam was serdecznie. Nara.
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide.